Dziś w oktagonie U F C zadebiutuje Mateusz Rębecki. Rozpędzony trzynastoma zwycięstwami z rzędu Polak miał pierwotnie skrzyżować rękawice z Omarem Moralesem, ale ostatecznie jego przeciwnikiem będzie niejaki Nick Fiore. Różnica jest spora, bo Wenezuelczyk, z którym miał wojować Polak, był kickbokserem przede wszystkim. Niezłe gabaryty, chociaż swego czasu wojował też w kategorii mm, piórkowej, ale wyróżniał się przede wszystkim właśnie w obszarze stójkowym, głównie pod kątem kopnięć. Natomiast Nick Fiore jest zawodnikiem zupełnie innym. To przede wszystkim, by nie rzec wyłącznie, grappler, a konkretnie specjalista od brazylijskiego jiu-jitsu. Więc różnica spora w podejściu do walki, jeśli chodzi o Mateusza Rębeckiego. Myślę, że ten plan na walkę, e, polski zawodnik musiał odrobinę zmodyfikować. Natomiast słuchajcie, sytuacja przedstawia się następująco. Otóż mamy tu M M A, małe rękawice, mm, gdy drzwi klatki się zamykają, wszystko może się zdarzyć, jeden zbłąkany cios, zyk zamiast zak i może być po wszystkim. Fiore do stracenia nie ma praktycznie nic. Jest tutaj gremialnie skreślany. Jest młody, więc prawdopodobnie z miesiąca na miesiąc mocno się rozwija. Natomiast nie oszukujmy się. No nieprzypadkowo Mateusz Rębecki jest jednym z największych bukmacherskich faworytów tejże gali. Większym minimalnie jest tylko Umar Nurmagomedow. Otóż na papierze pojedynek ten naprawdę nie, po-, nie zapowiada się na szczególnie wyrównany. Mateusz Rębecki jest znacznie bardziej doświadczony. Walczy od dwa tysiące czternastego roku, podczas gdy, e, podczas gdy Nick Fiore aż trzydzieści trzy procent ze swoich zwycięstw, jedną trzecią, odniósł z niejakim Jayem Ellisem, zawodnikiem, którego bilans zawodowy wynosi około piętnaście sto piętnaście. piętnaście zwycięstw, sto piętnaście porażek. Dwukrotnie się z nim mierzył, dwukrotnie go pokonał. To mówi naprawdę samo za siebie. Natomiast jak pod kątem technicznym może wyglądać ten pojedynek? Otóż Nick Fiore wiele do zaoferowania w płaszczyźnie kickbokserskiej nie ma. Jak na specjalistę od brazylijskiego jiu-jitsu przystało, nie boi się kopać. Pamiętamy Fabricio Werduma za, za swoich najlepszych lat. Otóż Brazylijczyk wtedy kopał na lewo i prawo, obrotówki, latające kopnięcia, ponieważ nie bał się walki z pleców. Troszeczkę podobnie jest właśnie z Nickiem Fiore, który nie obawia się walki z pleców, więc w stójce może sobie pozwolić na pewnego rodzaju ekstrawagancję, jeśli chodzi o kopnięcia. Natomiast nie jest tam szczególnie poukładany.
Ogólnie, w mojej ocenie, zapasy Mateusza Rębeckiego będą kluczowe. Pozwolą mu bowiem na to, żeby decydować o tym, w której płaszczyźnie będzie toczył się ten pojedynek. Jeżeli będzie rozdawał karty w stójce, to jego defensywa zapaśnicza powinna spokojnie wystarczyć na to, aby powstrzymać parterowe zapędy Amerykanina. Jeśli natomiast z jakiegokolwiek powodu ta stójka nie będzie układała się Mateuszowi Rębeckiemu, jak najbardziej może sam przenieść walkę do parteru, aby z góry skontrolować co najmniej Nicka Fiore. Owszem, będzie to odrobinę ryzykowne, ponieważ tenże Nick Fiore jest trenerem brazylijskiego jiu-jitsu w mocnym klubie, klubie New England Cartel, tamże trenują Rob Font czy też Calvin Kattar, więc nieprzypadkowo powierzyli mu tę rolę. To jest czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu. Natomiast wydaje mi się, że jednak parter, grappling Mateusza Rębeckiego powinien spokojnie wystarczyć mu do tego, aby, jak wspomniałem, co najmniej skontrolować Nicka Fiore. A zatem zdecydowanym faworytem jest tutaj oczywiście Chińczyk, czy raczej Ribisti. Natomiast nie jest jednak tak, że tutaj Chińczyk nie ma nic do ugrania. Do stracenia ma sporo, owszem, ponieważ jak wspomniałem, jest wielkim faworytem, natomiast do ugrania również ma jednak sporo. Nie zapominajmy, że ci najwięksi, największe gwiazdy U F C, nie wiem, Israel Adesanya, Alex Pereira, czy nawet Conor McGregor w pewnym sensie, no oni zaczynali też w karierę w U F C od rywalizacji z zawodnikami, którzy się nieszczególnie wyróżniali. No Andreas Michailidis, przeciwnik Alexa Pereiry na debiut. To naprawdę nie ma większego znaczenia. Jeżeli Mateusz Rębecki rozprawi się efektownie z Nickiem Fiore, nikt nie będzie pamiętał o tym, że był wielkim bukmacherskim faworytem, że ten Nick Fiore tak naprawdę do tego U F C się jeszcze nie nadaje, tylko będziemy rozmawiali o fantastycznym, daj Boże, występie Mateusza Rębeckiego. Więc jak najbardziej ma tutaj wiele do ugrania. Ponadto nie zapominajcie też, że w U F C panuje narracja, wedle której wszyscy są mocni. Nie mierzy się tam mocny zawodnik ze słabeuszem, tylko mocny z mocnym. Tak samo brzmi też narracja przecież zawsze komentatorów, którzy wychwytują mocne strony każdego zawodnika, jaki wchodzi do oktagonu U F C, zasłonę milczenia spuszczając na jego mankamenty. Więc do wygrania jest sporo. Ostatni element, jaki chcę poruszyć, a mianowicie Mateusz Rębecki wspominał, że zamierza stoczyć tę walkę, to jest walka w kategorii lekkiej, a następnie przejść do kategorii piórkowej. Gdy usłyszałem o tym, pomyślałem sobie, super, okej, zawsze mi się wydawało, że właśnie w kategorii piórkowej Mateusz Rębecki będzie mógł zwojować najwięcej, ponieważ jego warunki fizyczne jak na siedemdziesiąt kilogramów są niezachwycające, delikatnie rzecz ujmując. Pytanie natomiast, czy Mateusz Rębecki będzie w stanie zejść do sześćdziesięciu sześciu kilogramów.
Mówię o tym dlatego, że wiem, że to ścinanie wagi do tej walki nawet nie było łatwe. Nie było łatwo zejść do tych siedemdziesięciu kilogramów. Więc pytanie, czy Mateusz Rębecki będzie w stanie ściąć dodatkowe około cztery kilogramy. I pytanie też, skąd taki pomysł? Wydaje mi się, ale to już tylko spekulacje, że jest to pochodna wizyty w American Top Team. Mateusz, Mateusz Rębecki prawdopodobnie też wziął się za bary z zawodnikami z kategorii piórkowej, lekkiej i prawdopodobnie doszedł też do wniosku, że no, są zawodnicy znacznie więksi od niego, być może silniejsi i że bardziej pasuje sam do kategorii piórkowej. Życzę mu tego, żeby oczywiście wygrał i żeby udało mu się zejść do piórkowej, ale jak mówię, czy będzie w stanie ściąć dodatkowe cztery kilogramy? No, o tym przekonamy się pewnie za kilka miesięcy, jeśli wygra tę walkę, a tak właśnie prognozuję.